Witam wszystkich serdecznie. Dziś ugotujemy sobie zupę węgierską z fasoli, tak zwaną boglesz. Jest więcej receptów, więc będzie dzisiaj mój własny recept. No, mam nadzieję, że dobry. Co będziemy potrzebować? No, przede wszystkim fasolę. Minimalnie dwa rodzaje, znaczy białą no i taką brązową. Żeberka wewnętrzna. Salami węgierskie, paprykę też węgierską, oraz celer marchewkę pietuszkę. Jak to woli, ja wolę Dalej będzie potrzebny czosnek, i celer majeczny sum. I wiersz, telon. Moszczenie słójk, Żeby było ciekawie i smaki były takie lepsze, to gotujemy wszystko co sobie. Tak. Topimy sadło, by dodać cebulę. No i teraz już można startą jarzynę. A chwilę podsmażamy, tak by dostać wszystkie smaki po no, no i potem przyjdzie kolejna papryka. No i w tym momencie dajemy paprykę Dajemy ją tylko na chwilkę, tak żeby nie zgorzkła. No, ja przywołem trzy łyżeczki Króciutko przemieszam I wleję wodę. W gotującej wody składam żeberka. Niekoniecznie muszą być żeberka, może być golonko albo jakaś inna będząka. No i gotujemy. Wszystko się nam ładnie gotuje. Widzę, że fazurka będzie gdzieś za 40-45 minut. No a żeberka to można nam przysługować. Teraz słodka chwila czekania. No więc jak nam to tutaj wygląda? Fasola jest ugotowana, jedna i druga. A tutaj, o, oh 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 oh, oh oh, żeberka też. Och, no, trzeba teraz wybrać nakładę. Także co teraz? Wejmy fasolę do budowli zupy. Jedną. Oraz zupę. Dżeberka obejrzemy i po prostu pokroimy do zupy. Damy mięsko do zupy. A więc damy salami z segeru. Kint no, mindenki meg, és aztán megint meg, minden tovább. Szeretlek édes, amire kérdezem. Na, itt a jó, prawie koniec. Teraz tylko salami, oraz trochę czosku suszonego, no, który ja lubię po prostu. To nie chce, nie musi, kto lubi, nie da.

Minden tuva point du bon du do do ding dong de dila hit the ding ding da pouf na